To teraz y, nasz prelegent spod krakowskich Niepołomic. Pamiętam, że kiedyś już o tym rozmawialiśmy. Tam jest bardzo dużo różnych fabryk i dzieje się też dużo dobrego. O Niepołomicach można by dużo mówić, ale lepiej w tym czasie zlecić skuteczne S E O, bo to jest pytanie, gdzie w ogóle zacząć i o tym właśnie będziesz nam, mój drogi, opowiadał. Bardzo się cieszę, że jest z nami Tomek Stopka, którego witamy gromkimi brawami.
Uszanowanie, uszanowanie. Witam Państwa. Tak się nieszczęśliwie składa, że tak, jestem z Niepołomic, jestem, prawda, w koszulce Puszczy, jednego z dwóch moich ulubionych pierwszoligowych zespołów, także tak wyszło. Niemniej jednak przejdźmy do konkretów. Na dzisiejszym dniu mamy dużo treści dotyczących linkowania, optymalizacji kontentu, no generalnie tego, jak zajmować się stroną internetową. Spoko, w sensie to są przydatne rzeczy. Już słyszę nawet tutaj po tej jednej prezentacji, że mam dzisiaj co wieczorem robić w domu. Ale wciąż wydaje mi się, że za mało mówimy o tym, jak w ogóle taka współpraca z S E O-wcem, z agencją, z klientem mogłaby, powinna wyglądać. I mam nadzieję, że uda mi się tą prezentacją, może nie to, że nie wiem, całkowicie zmienić branżę, zrewolucjonizować ją, stać się Steve'em Jobsem branży S E O, ale zwrócić wam uwagę na pewien mały, drobny detal. Zacznę od tego, że troszeczkę e, zepsuję, e, że tak powiem, ogólne pojęcie pewnego słowa. Pozycjoner to jest nowy informatyk. E, chyba nie przesadzę, jeżeli powiem, że wiele osób traktuje pozycjonerów jak informatyków. Generalnie informatyk przez długi czas to była osoba, która podłączy drukarkę, skonfiguruje Windowsa, jak trzeba to postawi jakąś prostą stronę internetową, a jak pracował gdzieś tam w firmie, no to jeszcze na upartego można go jakieś na techniczne spotkanie wysłać. I teraz na obecną chwilę mamy podział tych informatyków na frontend deweloperów, backend, backend deweloperów i tak dalej, i tak dalej. Pozycjoner, czy raczej specjalista S E O, jak to najczęściej się y, lubimy określać, czy określamy osoby zajmujące się S E O, to przede wszystkim wydaje mi się podział na linkowanie i optymalizację, ale też wszystko w miarę w jednym y, tam zestawieniu. I teraz w ogólnej świadomości pozycjoner to jest taka osoba, która jest w stanie wykonać dla nas optymalizację, linkowanie, zadbać o treści. Ale mało tego. Jak trzeba, to jeszcze będzie strategiem, to najczęściej takim kluczowym, głównym w naszej firmie, może być konsultantem i co najlepsze i najgorsze zarazem, wymagamy od pozycjonera, od naszego specjalisty S E O, żeby posiadał umiejętności analityczne w jednym paluszku. Problem jest taki, że te analizy mogą być różnej jakości, a są wykorzystywane w dużych organizacjach nieraz jako kluczowe informacje dla podejmowania bardzo ważnych i istotnych decyzji.
Wydaje mi się, że warto podkreślić, że każdy z tych sześciu punktów, o których powiedziałem, to są w zasadzie osobne stanowiska do obsadzenia. I oczywiście dobrze jest jako specjalista S E O poruszać się w każdym z tych sześciu obszarach, ale umówmy się, znaczy ja to na przykład mogę powiedzieć po sobie, nie specjalizuję się w tych sześciu punktach. Może w jednym, może w dwóch jakichś punktach będę faktycznie wyspecjalizowany. I idę o zakład, że gdyby porozmawiać z każdym S E O-wcem, agencją, która tutaj jest, okaże się, że szczególnie dobrze czują się w jakimś jednym, może dwóch tematach. Wynikać to może z faktu, że jeżeli weźmiemy pod uwagę, że nawiążemy współpracę z S E O-wcem, jest spora szansa, że trafimy akurat na dobrą specjalizację i nasza strona osiągnie dzięki temu sukces. Wynikać to może z tego, że mm, potrzebujemy linkowania, otrzymamy linkowanie. Potrzebujemy optymalizacji, otrzymamy optymalizację, ale może się też okazać, że w pewnym momencie osiągniemy jakiś tam, nie wiem, pułap wysokości albo coś się nie, nie będzie zgadzało w naszej współpracy, no i pojawi się jakieś niezadowolenie. I mm, dlatego sugerowałbym gdzieś tak przyjąć do wiadomości, że oczywiście można wymagać od pozycjonera wszystkiego, ale w mojej opinii pozycjoner to jest raczej martwy. To znaczy taka hybryda marketingowca, programisty, product managera, analityka, U X-a, stratega. Według mnie powinniśmy już definitywnie skończyć z nazywaniem pozycjonerów takimi, wiecie, ludźmi, którzy wszystko potrafią. Chociaż oczywiście nie zabraknie, czy to na sali, czy generalnie przy, przy jakichś tam rozmowach, specjalistów S E O czy pozycjonerów, którzy mentalnie są pozycjonerami, są ludźmi od wszystkiego. Tak się jednak składa, że to jest według mnie troszeczkę błędne, mylne podejście. Z tego powodu, że branża, czy to S E O, czy generalnie digital marketingu, bardzo mocno się specjalizuje. Przykładowo, jakiś czas temu, nie wiem, kiedy agencje S E O, agencje marketingowe powstawały jak grzyby po deszczu, najczęściej wakaty, najczęściej pozycje, jakie były zajmowane w działach S E O, to był przykładowo pozycjoner, młodszy pozycjoner, jakiś tam programista i generalnie taki niewielki też zespół był w stanie nam ogarnąć praktycznie dowolną ilość rzeczy. Pozycjoner zajmował się wszystkim i niczym, a programista wprowadzał jakieś zmiany techniczne na naszej stronie. I sam wiem, bo pracowałem w takim dziale, w takiej agencji i nie twierdzę, że to było złe, ale troszeczkę się pozmieniało przez ostatnie dziesięć lat, może nawet pięć ostatnich. I tak się składa, że działy marketingowe składają się z wielu różnych stanowisk, które są wyspecjalizowane w konkretnej dziedzinie. To znaczy, Jak rozmawiacie ze sprzedawcą w agencji, to on wam mówi, ok, musimy treści zlecić do copywritera, ok, zmiany na stronie wykona nasz programista, a audyt S E O przygotuje nasz starszy, starszy pozycjoner, starszy specjalista S E O. I generalnie już nawet po rozmowie słychać, że trochę te kompetencje się rozjeżdżają po ludziach. Są ludzie, którzy odpowiadają za jakieś konkretne specjalizacje. I mimo tego, że mm, agencje specjalizują się w coraz większej ilości działań, rzeczy, yy, robią tylko optymalizację, tylko linkowanie, czy jakieś inne konkretne usługi, to klienci, nie mówię, że wszyscy, żeby była jasność, generalizuję, ale umówmy się, że mówimy o jakiejś większej puli osób, nie brakuje ludzi, którzy wciąż zapytają się o pozycjonowanie. Nie to, że potrzebują optymalizacji, linkowania, tylko wypozycjonujcie mi stronę. To zapytanie, które widzicie, to wpadło mi na skrzynkę z rok temu, co prawda, ale takich zapytań nie brakowało w dłuższej przestrzeni czasu w ostatnim czasie. I teraz zadajemy sobie pytanie, czy jeżeli szukamy samochodu, a taki samochód bym chciał, nie mówię, że nie, panie Elonie Musku, jak mnie pan słucha, jeden w tą, w tamtą, wiecie, gdzie mnie szukać. W każdym razie, jeżeli szukamy samochodu, to wchodzimy do salonu samochodowego, czy zapytamy się o to, poproszę samochód. Spoko. Jeżeli macie na waszym koncie bankowym jakąś dużą, okrągłą sumkę, myślę, że nie będzie większego problemu. Natomiast jeżeli, no nie wiem, tak jak ja, gdzieś e, trochę was dojechało, to z jakiegoś jednego ładu, z drugiego ładu, innego nieładu, to myślę, że będziecie troszeczkę jednak dbali o wasze finanse i będziecie chcieli zadać kilka pytań o to, jaki ten samochód ma być. Tak samo jeżeli jesteście w jakiejś knajpie, e, no nie powiecie do barmana, e, drinka poproszę. No bo są różne jakieś um, potrzeby. Można chcieć krwawą Mary, bezalkoholowe mojito, ewentualnie w niektórych kręgach mojito. A może być też tak, że ktoś po prostu chce ordynarnie wódkę ze szklanką i ma też takie prawo, tak? I w zależności od potrzeb i okoliczności będziemy wymagali innego produktu. No bo tak, jeżeli kupujemy samochód i planujemy nim jeździć w jakąś dłuższą trasę, to będzie nas interesowała na przykład spalanie, na przykład pojemność baku, czy nie wiem, zasięg, jeśli to jest elektryk. Jeżeli y, będziemy szli do knajpy, to będzie nas interesował jakiś odpowiedni do naszego nastroju drink, bo na przykład po ciężkim tygodniu będziemy chcieli coś delikatnego, ale w miarę mocnego. I tak samo jest z, nas, z naszymi biznesami. Y, Jeżeli y, potrzebujemy działań, potrzebujemy zlecić działania S E O, to fajnie byłoby na dzień dobry nie wywalać od razu gigantycznej ilości kasy, tylko jednak wydać tą kasę na takie miejsca, gdzie są one faktycznie przydatne, potrzebne. Czemu jednak niektórym tak ciężko jest zdecydować, jakie mają cele, jakie mają potrzeby swojej bytności w internecie? Problem jest generalnie dosyć złożony i nie mam jakiejś jednej odpowiedzi na to, ale wydaje mi się, że jednym z powodów, problemów może być to, jak zachowują się agencje S E O, czy działy jakoś tam w agencjach marketingowych, a w szczególności sprzedawcy. Oni wciąż jeszcze, zdarza się, dochodzą do mnie takie słuchy, zdarza im się powiedzieć, że pozycjoner to wam wszystko zrobi. O, na stronie wprowadzi zmiany, poza stroną, wszystko zrobi. Pan tylko płać te faktury regularnie i najlepiej jeszcze wysokie, wszystko będzie spoko. E, a mnie się wydaje, że wypadałoby przestać po prostu pytać o pozycjonowanie. Zlecanie skutecznego S E O to nie jest tylko zmiana podejścia do, do zlecania jakby usługi. Zlecanie skutecznego S E O to także świadomość tego, co potrzebujemy. Dlatego też, no tak jak powiedziałem, przestajemy myśleć o zlecaniu pozycjonowania. Zamiast tego zlecajmy konkretne, potrzebne naszej stronie usługi, a jeżeli nie wiesz, czego potrzebujesz, bo może się tak zdarzyć, to zapytaj specjalistę, zapytaj agencję, albo zrób własny research. Wydaje mi się, że takimi najbardziej kluczowymi usługami, które gdzieś tam będziecie spotykać w waszych potrzebach, będą te przedstawione tutaj powyżej. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest taka klasyka trochę jak Whopper w Burger Kingu. Tylko teraz znowu pojawia się pytanie, bo to jest taki ogólnik, nie? Fajnie, można sobie to wdrożyć na każdą stronę i będzie działać, nie? Ale jakbyście chcieli jednak wydać tą kasę tak, no wiecie, idealnie, to wypadałoby wiedzieć, co dokładnie jest potrzebne dla waszej strony. I tak się składa, szczęśliwie albo i nie, że wydaje mi się, że odkryłem y, jeden cudowny sposób na to, jaką usługę można zamówić, żeby później ruszyć z naszymi działaniami dalej y, i tą kasę wydawać odpowiednio. Y, I nie, nie jest to audyt S E O. Chodzi mi o to, żeby wziąć i umówić się z jakimś zaufanym specjalistą S E O na konsultację. Tak po prostu. W czasie konsultacji możemy sobie omówić nasze obawy, cele, jakieś różne plany, chęci i inne jakieś rzeczy, które chcemy wykonać. I zmienić nasze myślenie życzeniowe, że chciałbym, aby moja strona, w jakieś konkretne działania. Ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że po wielu różnych konsultacjach z klientami dostawali oni po, po rozmowie jakiś po prostu wiatrów w żagle i byli w stanie po prostu wykonać faktycznie te działania, które były im przydatne i potrzebne. Finalnie jednak, jeżeli nawet po konsultacji ktoś stwierdzał, że wiesz co, fajnie, fajne jest to, co mówić, ale no kurwa, nie stać mnie na to po prostu, bo to jest, nie wiem, taki ogrom, to gdzieś już planując kolejne działania, wiedzieli, w którą stronę uderzyć, żeby to przyniosło jakiś efekt, minimalny, ale jakikolwiek efekt. I na początku generalnie wszystko sprowadza się do tego, żeby zadawać jakieś konkretne pytania i szukać ich odpowiedzi, oczywiście w kwestii S E O.
W ogóle ja gdzieś tak twierdzę od dłuższego czasu, że całą sztuką S E O to jest kwestia szukania, czy zadawania pytań i szukania odpowiedzi. Na przykład, nie wiem, jak przeskoczyć konkurencję, jak pojawić się z takim konkretnym wynikiem w wynikach wyszukiwania, czy takie działanie będzie dla Google'a przydatne, odpowiednie i wiele więcej. I takie pytania możemy zadać specjaliście S E O i zamiast szukać, nie wiem, przez tydzień odpowiedzi, to możemy w ciągu godziny otrzymać takie wyniki, takie, i takie informacje. I oczywiście to wciąż też nie zwalnia nas jako klientów z odpowiedzialności, bo to my jesteśmy specjalistą w naszej branży, w naszej firmie i to my wiemy, co nam przyniesie kasa, a co nie. Specjalista S E O może nam tylko pomóc wybrać najlepsze metody i rozwiązania do, do zastosowania. U mnie na przykład z przeprowadzonych rozmów z klientami najczęściej lista zadań zawierała takie jak tu zagadnienia. I oczywiście też wszystko rozbija się o szczegóły, bo inaczej się będzie optymalizowało WordPressa, inaczej Prestę, inaczej będzie dodawało się treści na sklep, inaczej na, nie wiem, jakąś stronę internetową z betonowymi doniczkami, tak? Generalnie wszystko sprowadza się do tego jednak, że nasza strona, nasze działanie powinny być skupione na rozwoju naszego biznesu. I to nie jest tak, w sensie trochę czasu mi brakuje, ale to nie jest tak, że cała ta prezentacja wbrew pozorom jest tylko o tym, żeby o konsultacja to jest taka super sprawa. Nie. Wydaje mi się jednak, że lepiej jest wydać te, nie wiem, dwie, trzy, cztery stówy na godzinną konsultację i mieć jakiś nawet mglisty obraz, pojęcie tego, co chcemy z naszą stroną robić, z naszym biznesem, niż na przykład, co jest, myślę, dosyć popularną metodą, wydać dziesięć razy tyle na audyt strony, z którego może się dowiecie, jak naprawić waszą stronę, a może nie. A może będziecie w stanie naprawić tą stronę samodzielnie, a może nie. I takie w sumie zostaniecie sobie z tym audytem sam na sam. Oczywiście zawsze jeszcze możecie w ogóle zlecić od razu S E O pierwszej, prawie pierwszej lepszej agencji i też będziecie wtedy zadowoleni. Konsultacje jako usługa nie są remedium na wszystko, podkreślam. Pozwalają jednak zaoszczędzić kupę czasu i sporą ilość kasy, dostając pigułkę wiedzy na temat swojego biznesu w sieci. Co zrobić jednak z tą całą zebraną wiedzą? No okej, będziecie mieli tą konsultację, dowiecie się o liście zadań, o tym wszystkim. Co z tym można zrobić? No pasuje znaleźć jakiś sposób, żeby to wprowadzić. To znaczy możemy, jeżeli mamy możliwości techniczne, umiejętności, to możemy to zlecić wewnętrznie i to jest w zasadzie najprostsza droga. A jeżeli nie mamy nikogo technicznego, to pasuje to zlecić. To też jest proste. Ale w sumie nie, bo pasuje znaleźć specjalistę S E O. I teraz, żeby znaleźć specjalistę S E O, mógłbym wam opowiedzieć tutaj wielką historię, jak wyszukiwać na Facebooku, nie na Facebooku, ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale dzisiaj mamy chyba dzień S E O, nie wiem, coś tak mi tutaj mówią, że dzień S E O jakiś dzisiaj jest. Weźcie, jak się skończy przerwa kawowa, nie będzie ten panel, będzie przerwa kawowa, weźcie się, poobracajcie trochę wokół własnej osi, traficie na jakiegoś S E O-wca, myślę, że bezbłędnie, serio. A jak nie, to jest tutaj parę osób z przodu, yy, zapamiętajcie twarze, ktoś na pewno wam chętnie pomoże.
Żeby nie było tylko, że gadam o konsultacjach, to na szybkości, bo czas, mam dla was dziesięć takich jeszcze uwag, bardzo ważnych, wbrew pozorom, na temat tego, jak taką um, współpracę prowadzić. To znaczy, po pierwsze, podpisujcie do jasnej cholery umowy, bo mam już dość czytania na Facebooku, że ktoś kogoś oszukał i na pytanie, czy jest umowa, jest na zasadzie, no mam na maila albo na, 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 na Messengerze. Nie, podpiszcie umowę. Jak to jest jakaś, nie wiem, optymalizacja czy coś takiego mniejszego, to wystarczy jakieś zlecenie albo nie wiem, podkładka na, pod mailem. Generalnie podpisujcie tą cholerną umowę. Druga sprawa. Jeżeli w waszej umowie, na przykład na pozycjonowanie, na S E O, na jakieś kompleksowe działania, jest okres wypowiedzenia, to zwróćcie uwagę, czy tam jakimś drobnym druczkiem nie jest napisane, że e, spoko możesz wypowiedzieć, ale na przykład po roku. Albo jak wypowiesz teraz, na przykład musisz zapłacić nam za całą umowę. Albo jakieś inne dziwne kruczki, prawda, gdzie mogą sprawić, że trochę wam się nie będzie opłacało tej umowy wypowiadać, a płacić będziecie musieli. Jeżeli w umowie y, macie zapisane rzeczy typu, co wy musicie dać agencji, spoko, ale oczekujcie teraz też tego w drugą stronę, to znaczy niech agencja wam powie, co będzie wam realizowała, ale jestem raczej przeciwnikiem, żeby wpisywać tam rzeczy um, ilościowe, bo jeżeli pracowalibyście dla jakiejś bardzo wymagającej branży e, i powiedzielibyście, że wy chcecie mieć dwadzieścia linków z for każdego miesiąca, a branżowych mediów są, nie wiem, trzy sztuki, no to teraz jest dylemat. Męczyć te trzy strony branżowe po dwadzieścia linków z nich wy-, wydziergać, czy, do, czy dodawać linki nietematyczne? Oczywiście też jest kwestia tematyczności i tak dalej, pomijam, ale zaznaczam tylko kwestię. Czwarta rzecz. Jeżeli, takie jest moje zdanie, jeżeli kontakt z agencją, z freelancerem odbywa się na bazie kolorowych P D F-ów, grafik i tak dalej, jest tam tyle treści, nie wiem, czy ktoś to widzi, ale tyle treści, a jest tyle grafik, ja bym uważał, w sensie ktoś musi mieć dużo czasu na budowanie takich kolorowych mm, wykresów i trochę mniej czasu być może na merytoryczną, merytoryczne przekazywanie informacji. Dajcie poznać swoją branżę i swój biznes. To nie jest tak, że specjalista S E O wie wszystko, on się chętnie dowie i jeżeli pozwolicie mu zostać częścią waszego biznesu, i nie mówię, że macie mu udziały dawać, ale jeżeli pozwolicie mu poznać wasz biznes, to będzie pracował z wami, a nie dla was. Dajcie sobie pomóc. To znaczy, jeżeli nawiązujesz współpracę z S E O-wcem, to znaczy, że szukasz pomocy. Jeżeli te, tą pomoc otrzymujesz, to pozwól, żeby ta pomoc została ci udzielona. Nie blokuj się, nie zachowuj się, jakby mm, S E O-wiec chciał cię oszukać za wszelką cenę. Czasami to jest kwestia tego, że możecie się nie dogadać, może S E O-wiec nie zrozumieć do końca twoich intencji, potrzeb. Um, Po prostu rozmawiajcie. Jeżeli czegoś nie wiesz, zapytaj. Nie wiesz, co agencja robi? Zapytaj. Zbywają cię? Zapytaj, czemu cię zbywają. Jeżeli się okaże, że yy, zasłaniają się know-how, no to się zgłoś do kogoś z zewnątrz, zapytaj się, o co kaman, bo S E O to nie jest sztuka tajemna. A jeżeli się okaże, że z jakiegoś powodu e, agencja nie do końca e, dobrze jakoś idzie ta współpraca, zawsze możesz skorzystać z pomocy z zewnątrz, w sensie zapytaj się, czy aby na pewno twoje pieniądze są odpowiednio e, wydawane. E, prawie na koniec, rozmawiajcie. E, wiele razy widziałem już sytuację, że e, pojawiały się problemy typu e, ktoś się z kimś nie dogadał, ktoś czegoś nie dowiózł, jakieś nieporozumienia, jakieś wypowiedzenia umów w ogóle totalnie z czapy, a wszystko wynikało z tego, że ktoś ze sobą nie porozmawiał. E, zanim będziecie źli, zanim się wkurzycie na kogoś, pogadajcie, wyjaśnijcie, a jak nie, to wtedy można ewentualnie umowę kończyć. I przedostatni, przedostatnia rzecz, S E O to jest maraton. Jeżeli szukacie szybkich, łatwych sposobów na zbudowanie widoczności, zysków i tak dalej, to sorry, ale S E O raczej nie będzie dla was. Skorzystajcie wtedy, nie wiem, z reklamy płatnej, albo można też ewentualnie korzystać z reklamy płatnej i przy okazji z S E O. Na koniec, odpowiadając na tytułowe pytanie, trochę chaotycznie, ale jednak, jeżeli chcecie zlecać skuteczne S E O, to zlecajcie je z głową. Zadawajcie pytania, pytajcie, rozmawiajcie z kilkoma osobami, a nie z jedną agencją i dojdźcie do takiego momentu, że zlecając działania S E O, jakiekolwiek by one nie były, miejcie pewność, że to nie tyle rozumiecie, znaczy nie tyle współpracujecie z kimś, kto jest najtańszy, ale kto macie poczucie, że rozumie wasz biznes. Nie przedłużam, chociaż <laughs> tutaj widzę, że trochę przedłużyłem. Tyle ode mnie. Dziękuję wam bardzo i mam nadzieję, że do czegokolwiek się przydała ta prezentacja. Serdeczne, słoneczne pozdrowienia, aż sięgające do Poznania. Dziękuję bardzo.
Czyli pierwszoligowy.
Tak, pierwszoligowe.
Czyli ma szansę przejść do ekstraklasy.
Ale mówimy cały czas o prezentacji, czy o Wiśle już? <laughs> No, jeżeli o Wiśle, to zobaczymy. Jeżeli chodzi o skuteczne S E O, to mam nadzieję, że Ekstraklasa nas czeka.
O właśnie, no i ja też ci tego życzę i sobie, i, i wam.
Dziękuję bardzo.